O!
<laughs> Jebany świetnik, no. <laughs> Dobra, kurwa, nowemu skaczę, kurwa. Jokeja mu robię, kurwa.
Dobra.
<laughs> Ej, kurwa, frędzę! Siemano, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Jest ze mną mój duo partner, czyli Damido.
Jaki kurwa duo partnera sobie wypraszam. Nie jesteśmy duo partnerami, jesteśmy kolegami jak już. Witam.
No, on tutaj oczywiście oszukuje, bo się boi już przyznać, ale no niestety tak bywa. Wanyż w ogóle nagrywa. Więc lecimy sobie dalej, zobaczymy, co dziś nas czeka.
Nie masz mnie na mowie, więc nie możesz mi nic mówić.
No <laughs> to tak. Zobaczymy, co dziś nas czeka. Czy wpierdol, czy beka.
Ja wiem, co nas czeka.
Tunel camp i tyle.
Tunel, facecampa i przywiewany killer.
No też. Nic się zmieniło, build taki sam. Jedyne co wziąłem, to skrzynkę na narzędziami i dar torty. Oczywiście po evencie trzeba brać torty.
Wiesz, co się zmieniło jeszcze?
No.
Dzień, w którym to nagrywamy.
A dzień. A właśnie, i wiecie jaki smutek? Event, który był, ten no, nie da się użyć w ogóle go w wydarzeniu. W sensie nie da w ogóle się go wziąć jako dar.
Nie da się wyposażyć zaproszenie na grilla, które nadawało nam plus 100% punktów.
No, nie da się. No i często wyniki meczu kończyły się 100 tysięcy czy coś takiego, nie? A teraz to nie wiem.
Nie da się, nie da się!
Nie da się, oszukali nas. Dobra, nieważne. Chodzimy do meczyku. Dobra, widzowie, gramy na farmie przężu od ręki. Damido coś mówił, więc w tym czasie powiedz.
Już nic.
Nic? No dobra. O, kolejny back, czyli na każdym odcinku bekany, okej. Super.
A, to już moja tradycja.
Znaczy inaczej, pierwszy back, ale na każdym odcinku coś się dzieje, tak?
O kurwa, kacisko.
<laughs> To ogólnie czekało na meczu 30 minut, <laughs> więc zajebiście się bawimy. Albo z 20, musimy grę resetnąć. Więc niezły meczyk. Polecam nagrywanie DBD około 23, polecam. No jest po 23. Polecam widzowie. No mi to już opala swoje styki, swoje ryki. A ja sobie Genixa robię tutaj z... <laughs> A ja sobie Genixa z Clouded Moral.
Nie, nie.
Niszcz! Ogólnie zadanie mam jakie, żeby niszczyć haki, jak jest ocalały
O, jaki śmieć!
<laughs>
No ty kurwa!
Jak jest ocalały niesiony, muszę koło ocalałego hak niszczyć. Więc to jest bardzo ciężkie wyzwanie. Aż 3 widzowie. Na szczęście nie w jednym meczu, ale ciężkie jak chuj. Ciężkie jak... Ciężkie jak... A to jest ten śmietnik.
No kat, no mówię kurwa.
Czemu nie ma być serca?
Nie wiem, bo se starego skopał.
I ty wyssanie.
Sam se wysi.
Dossanie.
Jum.
Ziu.
Jum.
Nie kręć się, tylko rób gen.
Robię. Dobra, wystraszyłem się tak szczerze teraz.
<laughs> Sorry. To znaczy?
No, sobie niszczyć haki jak chłop niesie, nie? Próbuję 10 metrów, nie?
Kurwa, weź. O, klatka będzie.
Klapek będzie? Co ty gadasz? A, klatka, dobra, słyszałem klapkiem będzie.
Klatka.
<laughs> No, jaki ham. No nie, dobra.
Już trzeci.
Jaki trzeci ham?
<laughs>
<laughs> Już trzeci ham.
Jan Paweł III.
Już trzeci ham.
Tak.
Stop ham. Najlepsze paski drogowe polecam.
Gdzie on? Gdzie on leży?
Najlepsze paski drogowe polecam, widzowie. Każdemu, kto lubi.
Czemu robisz im reklamę, idiotą?
Żartuję.
Jesteś głupi. Aha, idiota postawił tego na...
Halo, o kurwa.
Kurwa no.
Aaaa! Dobra, się skapnął.
On nie goni mnie. Ciemny.
Sorry, Damido mi się udziela. Z tymi rękami.
Chodź tu.
O chuj. Dobra, on ślepy. Jak kret. Dobra! Żartowałem. O ty chuju dobrze. Pal wroty, kurwa, kacisko. Odjeb się, Rumunię.
Fabian, Fabian. Zaliczyłem zadanie.
Nara, frajerze, co ty?
Cześć.
Siema? Kolegę przyprowadziłem, po melanżu, chcesz?
Oho, ty kurwa, ty zawrócił.
O nie! Uważaj!
O ty,
Żempel.
kurwo, jak ci jebnę ze sprzęgła. Fu!
Nie muszę Damido chase'ować.
Padam. Chase'uje to mnie killer.
Ja jego. Na blisko podchodzi śmietnik.
No i na blisko. Ja już się kurwa... Stary, wiesz, oczy się zablokowałem?
Gdzie jakiś hak tu jest?
No, poleci, poleka, poleka, poleka!
Nie, no nie zdążę.
A pierdolę. No za późno.
Nie trafił idiota. Jak mnie nie trafił? O, puścił. Jak on mnie trafił?
Dobra, spierdalam stąd.
Na paletę idź.
Nie, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, idiota.
No hak tak szybko się chyba ten nie zrobi.
Dobra, udało się. Nie wiem, jak mnie trafił. Nie trafił, ale udało się. Czyli 1 na 3 mamy już zaliczone. Szkoda, że mnie hitnął, ale cóż. Ale cóż, nie wiem, jak on w ogóle mnie hitnął teraz. Nie widziałeś to? Nie wiem, jak mnie hitnął.
Jesteś?
W szaku, w szaku.
Gdzie jesteś? Szaku, dobra, zapierdalam.
Totemik zniszczymy, cyk. Siema. Skacz. Żartowałem. O Boże. Ja te beki ci zliczę, nie?
Dobra, możesz licznik w prawym dolnym rogu zrobić.
No.
No ty kurwo.
Jakiś śmietnik.
No i kurwa, ja dostałem hita!
Śmietnik to Gabriela, nie? Dobra. <laughs> Ten klawer rozjechał.
Pojebie mnie no. Pojebie mnie no.
Chodź tu. Cofnij się. Do górki takiej.
Co chcecie przebiegu?
No, to na górkę tam nas nie dorwie. Tak łatwo.
Ja jestem na górce.
Aha, teraz nie walnie takiego hita chamskiego.
Daj, ja cię doleczę.
Haha. Ale frajer.
Zlecz mnie.
Nie dostałem żadnego hita teraz takiego chamskiego. A kampi go.
Kampi.
On jest ślepy jak but, nie? Czy on tu idzie? Nie, on tu idzie. Nie. On jest ślepy.
Kusi, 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 kusi.
Padnij, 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 padnij.
Gleba!
Nie! Nie mogę z kamienia skoczyć, bo bym zużył umiejkę. Ej.
Żołnierzu! Gleba żołnierzu!
Gleba. Achtungen! <laughs> O cholera, posuń się.
Hände hoch.
Uuu.
O, ja dostałem też hita.
Ale na pizdę. O nie!
Na pizdę walimy.
Higraben kurwa power.
Wow.
Uciekaj. Pa, silikitę frajerze. Chciałem powiedzieć parwrotę, ale powiedziałem silikitę. Co mnie dotknęło?
Chodź tu. Kutas.
A, no i co? I'm going to górken. With pasztetnika no górken.
I wpierdalam pasztetnicę górkiem. No nie, no co ty pierdolisz, no.
A, myślałem, że umiejki użyję.
Na mnie trafiłeś, pajacu?
Gdzie są nasi teammateci? Gdzie są teammateci, halo? O, Fabian, widzę się. Tu.
Chodź tu, chodź, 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 chodź tu. Bo tu jest. Chodź tutaj obok takiego domku jakby.
Cześć.
O, fajne. Nie wiem, jak on nas nie dorwał, ale jest git, jest czas.
Ja też nie wiem. Nie lubię grać na kata. Lecz. O, właśnie zrobiłem zadanie. Jest czekaj, nie spierdal.
No ja! Halo, cofaj się tam.
Rak, rób gen. Rób lód.
Ej. <laughs> Pan świniak wisi. No, tylko sobie coś głupiego powiedzieć, no. Tylko sobie coś głupiego powiedzieć. Ma! Wow, machen!
Skacz szybko!
Wow! Parkier, kur... Tylko, że I don't have gibkość. Lift, znaczy się.
A ja bliskość.
Nie!
Ja mam.
Nie! Tato, zostaw mnie! Ej, frajerze!
Tak.
Bo ci sprzęgłem wykurwię. No pójdź mnie! Bo cię boli, synek, łeb. No, dobra. Ledwo mnie trafił, ale niech ci będzie już ten hit. Spaśla świnio. Spasła.
Spaśla?
Spasła świnio!
Ufu.
Hit, proszę, hit!
Dupa, nie mogę. Unik! 360 mu zrób. Rzuć niego klapkiem albo coś.
Dobra, na farcie mnie trafił. Końcówka tego była, tego gówna na ziemi.
Czemu żeś klap... No mówiłem klapkiem w niego rzuć, no. Dobra, to może...
On jest głupi. On do klatki nie weźmie. On jest głupi. A w to weszłem chyba. Czy...
On nikogo nie wziął do klatki, stary.
No bo ja tylko to weszłem. Nie, Gabriel jeszcze wszedł. Wcześniej.
Nie, dwójka nasza weszła.
Ale na początku gry tylko Gabriel wszedł.
No tak. A to we dwóch.
Chyba nie ogarnę, to jest podstawowy kat. Ogólnie dowiedziałem się niedawno, że są składanki Legiona i składanki Legiona mają różne utwory. Na przykład czerwona jakiś inny.
Kurwa!
Czerwona jakiś inny, zielona, fioletowa i tak dalej. Tego nie wiedziałem w ogóle, ale... Gonicie? Nie. Na każdej palecie hitną, stary.
Starego sobie
Tam jeszcze w tym genie uciekamy.
Cześć. Pierdalamy. Szybki.
O kurwa.
Aż zjebałeś.
No, ale przypadek to było. Ja czemu jestem szybki, mam umiejkę, że 3% szybciej. Chodź tu. Mam umiejkę, że 3% szybciej biegam, to jest od Gabriela Samy.
Słomy.
Gabriel Słoma. Czyli nowy killer, znaczy... Oha! A klatka chyba.
Mori.
Nie, klatka, klatka.
Mori albo klatka.
Nie, klatka nie może być Mori.
Dawaj.
Wydaje mi się, że ona miała klatkę na sobie. Czy on też jak zdechnie, umrze? Ja, jaki debil.
O.
Co? Czyli co ja powiedziałem? Czekaj, bo teraz wróciłem. Czy jak on też zdechnie, to umrze? Nie, wróć.
<laughs> Tak.
Chodziło mi, czy jak on zostanie dorwany, to po prostu klatka go zabija. O to mi chodziło.
Jak zdechnie, to umrze.
Ta. Tyłem do przodu.
Ta, albo przodem do tyłu. O, żeś rozpierdolił gana.
Główką zajebałem, sorry. <laughs> Jak kurwa ten w GTA jak zapierdoli przechodnia w aucie taką główką wali o kierownicę, nie? Ten zrobiłem z genem. I się łączy alarm, kurwa. <laughs> I się alarm włączył, ale kurwa w tym, w realu.
Pa jak się z nim bawi, pa jak się z nim bawi.
Paskoczył, gibkości użył.
Hop, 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 hop.
Znaczy nie gibkości, tylko autobalancingu. Sorry, mi się myli, jest późno już, przepraszam was. Mi się myli wszystko dziś.
Jak zwykle, 23 kurwa nagrywamy.
Najlepiej. Wtedy tam mi to najbardziej głupawki dostaje. Bo po 23 się odpierdala.
Nieprawda.
Nie.
Rób.
Słoma! No kurwa, posuń dupę.
Shit!
Aha. On go nie po...
Uuu, Scheiße Mateusz i from house.
No, nine, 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 nine. No to to idzie chyba. Wariat. Wariacik. A nie, za mną idzie chyba. Nie, za tobą. Za mną, za tobą. <laughs> Nie wiem, co on robi, kurwa. No nie wiem, za kim stary. No to chyba.
O, unik pierwsza klasa, kurwa. Spartak Moskwa. Czy inny chuj.
Parteru zejdziemy.
Cześć.
Nara. On ciebie dogoni. Ogólnie nagramy tylko sobie jedną grę, bo jutro muszę wrzucić odcinek. Kiedy nagrywamy jest piątek, jak coś.
Weekendu początek.
Więc... Tak, więc w sobotę normalnie muszę to wrzucić, więc odcinek krótki, żeby było mniej montażu, bo mi się nie wyrobił.
Kurwa!
Bo mi się nie wyrobił z odcinkiem, dlatego tak nagrywamy na spontanie. Jedną gierkę, nie pierwszą.
O, o!
<laughs> O, to pizdy. W krzakach jesteś? W krzaku siedzisz? Tylko nie, to piwnia jest, nie biegnij tu.
Jestem szak, szak, jestem szak, jestem szak, jestem szak, jestem szak, jestem.
Dawaj, dawaj, szak. Biegnij drzwiami, oknem, oknem, oknem. Umiejka, unik na to prawo, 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 unik.
Nie mam lifa, kurwa, lifa nie mam.
To chuj.
Fabian, pomóż. Nie, minuta.
Nie mam jak chyba. Uważaj, umiejka drugą stronę. Kurwa. Klatka będzie, nie?
Żyd, kurwa.
Ej, nie hak tu jest.
Przy mnie od razu. Nie zauważył haka, idiota. O, kurwa.
No ja pierdolę buchach, no. Jebany świetnik, no. <laughs> Dobra, kurwa, nowemu skaczę, kurwa. Jokeja mu robię, kurwa. <laughs> Ej, kurwa, wlezę! Ej, kurwa! Chuj!
Weź mnie ściągnij.
Dobra, mordo! To był żart, kurwa!
Weź mnie ściągnij.
Uu.
Ściągnij.
Nie.
Mów do szafy się schowałeś. Jesteś kurwa idiotą jebany, jesteś kurwa pięknym debilem.
Myślałem, że atakuje mnie drugi raz. Chciałem mu jokeja, kurwa, zrobić, nie wyszło mi.
Stary cię kurwa zaatakuje. No, z debilem gram, no. Ja pierdolę.
Jockey mi nie wyszedł, sorry. Myślałem, że on zaatakuje drugi raz. Chciałem szafki skoczyć.
Mogłeś kurwa na ten trójkąt od góry dupą skoczyć.
Nie wiedziałem, że on kła ten trig umie. Jebaniuski. Wiesz, że on skoczył na łeb, nie? Mnie nie trafił. <laughs> Widziałeś to czy nie?
Drugi presji stary to był.
Ja mu skoczyłem stary na łeb, bo mnie nie trafił po prostu.
Aha, no jeden.
Dostał tak na łeb, że hit. Dobra. 1 na 3 zrobione. Działa wszystko pięknie. Więc pierwsza... Sorry. Dziś tylko jedna gra. W następnym odcinku będą normalnie po dwie. <laughs> Zamknij mordę. Normalnie po dwie będą gierki w innych odcinkach. A dziś na spontanie jedna. Więc co? Taki na tym kończymy odcinek. Skoczyłem mu na mordę. Na jockey. Czyli taki wiecie.
Na mordę?
Małpa. No. <laughs> Małpa więc została zrobiona. Widzimy się w next odcinkach. No i co?
Gówno.
Moje się <laughs> No i co, gówno. Moje się pożegnać.
Do widzenia.
No.
Setting this at maximum power.